Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Pan Chichotek i niestety dzisiaj nie wejdzie inny filmik od tego, ponieważ szczerze nie nagrałem chyba dzisiaj z 10 filmików, żaden nie był porządny. Nagrałem z Bubelama, niestety nie udało mi się tam muzyki wstawić, ponieważ właśnie dzisiaj się dowiedziałem, że na YouTubie to nie jest tak łatwo. Trzeba, zanim się opublikuje, muzykę wstawiać, a nie tak jakby przed, jak się już ukończy ładowanie publikacji, to trzeba, zanim się zacznie ładowanie publikacji. I po prostu się tak głupio pomyliłem. Dzisiaj niestety nie będzie odcinka. Będzie jedynie takie potwierdzenie, że dzisiaj nie będzie, więc przepraszam. Wiem, że 6 osób mogło obejrzeć już ten filmik, bo przez jakiś czas był, nie mogłem go usunąć. Więc sorcia. To cześć!